Cześć. Pojawił mi się ostatnio temat alpakoterapii. Ale to chodzi o szerszy zakres, tak? Jest alpakoterapia, felinoterapia, dogoterapia, e, chyba hipoterapia, gdzie tym zwierzęciem terapeutycznym są konie. E, Tu mi się nasuwa taki jeden wspólny mianownik do tego wszystkiego, czyli to, żeby trochę się oderwać od elektroniki, trochę się oderwać od normalnego życia, tego z pier... gonienia cały czas i chwilę się wyciszyć, stonować, mieć trochę kontaktu z naturą. I tak mi się kojarzy, że to nie chodzi przypadkiem o taką usiądź na dupie i odczep się od elektroniki terapię, ewentualnie pomedytuj chwilę terapię, bo jak wiecie, jestem fanem medytacji i uważam, że jest to świetna sprawa. I może wypowie się ktoś od tych zwierzęcoterapii, których jestem jak najbardziej fanem i zwolennikiem, bo ja zwierzęta kocham całym sercem. Czy to nie chodzi przypadkiem właśnie o takie wyhamowanie i chwilę refleksji nad